Witam Was serdecznie na kanale Tu i Teraz Podcast. Mam na imię Paweł. Przed nami wyzwanie na miesiąc październik. Święty Jan Paweł II mówił: módlcie się. Módlcie się wiele. Każdego dnia odmawiajcie cząstkę różańca. Mówił także, odmawiajmy wytrwale różaniec we wspólnotach kościelnych i naszych rodzinach. W trakcie powtarzanych wezwań zjednoczy on serca, doprowadzi do zgody, ożywi nadzieję, obdarzy nas wszystkich pokojem i radością Chrystusa, który dla nas się narodził, umarł i zmartwychwstał. Może znana jest Wam historia pewnego młodego mężczyzny, który miał tylko jedno zajęcie w ciągu dnia. Codziennie plótł wieniec z róż i ozdabiał nim figurę Matki Bożej. W pewnym momencie swojego życia rozeznał w sercu, że chce wstąpić do zakonu. I gdy wstąpił, no niestety nie mógł codziennie zbierać kwiatów i robić wieńca dla Maryi. I tęsknota za tą czynnością rodziła w jego sercu myśl, by opuścić mury klasztorne. I nosząc się z tym zamiarem podjęcia tej decyzji, trafił na swojego współbrata mnicha, który gdy tylko wysłuchał jego historii, doradził mu, żeby zamiast codziennie zrywanych róż Matce Bożej, którą tak bardzo ukochał, ofiarował jej modlitwę różańcową. I od tej chwili młody zakonnik codziennie odmawiał 50 razy modlitwę Zdrowaś Maryjo. Idąc za tą historią, już w XIII wieku na określenie wieńca róż znajdujemy określenie czy nazwę różaniec. Różaniec od początku stał się modlitwą, która została zaaprobowana, zaakceptowana, ale przede wszystkim umiłowana w Kościele. Widzimy to w życiu i historii świętych, a szczególnie założycieli zakonów czy zgromadzeń zakonnych, ale też w życiu prostych i zwyczajnych ludzi. Do odmawiania różańca nawoływała sama Matka Boża podczas wielu swoich objawień i dała też taką obietnicę, że kto będzie się modlił w taki sposób, będzie ocalony i ocali świat od nieszczęść spowodowanych przez grzech. Święty Jan Maria Vianney mawiał, że jedno Zdrowaś Maryjo wypowiedziane dobrze i z wiarą potrząsa całym piekłem. Warto pomyśleć, co się tam dzieje, gdy odmawiamy cały różaniec, gdy modli się nim całe grono ludzi, czy też gdy modli się tymi słowami cały Kościół.
Wielu świętych mawiało, że różaniec zniszczy każde dzieło szatana. Pięknie to ujął święty Franciszek z Asyżu. Gdy wymawiam zdrowaś Maryjo, wtedy uśmiecha się do mnie całe niebo. Cieszą się aniołowie, ziemia się weseli, drżą szatani. Jednym z ważnych momentów w historii świata czy Kościoła jest niewątpliwie bitwa morska pod Lepanto w 1571 roku, która okazała się zwycięska, jak wierzono, dzięki mocy modlitwy różańcowej. Intencją tej modlitwy była obrona chrześcijaństwa, a w tym Kościoła. Nie była wymierzona przeciwko człowiekowi, ale przeciwko temu, co zagraża człowieczeństwu, przeciwko wrogości zrodzonej przez grzech. Modlitwa różańcowa jest więc nie tyle przesuwaniem paciorków, ale oddaniem się w obronie Najświętszej Maryi Panny w momencie niebezpieczeństwa. Oddając się w opiekę Maryi, pozwalamy jej zanieść nas przed tron Boga, bo modląc się na różańcu, przyzywamy jej wstawiennictwa i razem z nią wypowiadamy słowa modlitwy. Wypowiadając słowa modlitwy różańcowej, odpowiadamy również na słowa świętego Pawła, który zachęcał pierwsze wspólnoty chrześcijańskie do nieustannej modlitwy. Już w pierwszych wiekach ludzie odmawiali po kilkadziesiąt czy kilkaset razy tę samą modlitwę. I pustelnik Paweł Step, by nie pogubić się w tym powtarzaniu, kładł na kolanach kamienie i po odmówieniu modlitwy zrzucał jeden z nich. Święty Pachomiusz czy święty Benedykt z Nursji, ojcowie modlitwy, robili sobie sznur z pętelkami, który przypominał dzisiejszy różaniec. Dzisiejsza forma różańca z ułożonymi stałymi częściami, tajemnicami zaprasza nas do czegoś głębszego i ważniejszego niż tylko pozorne, nienudnego przesuwania potocznie nazywanych koralików. W tej modlitwie chodzi też o coś więcej niż traktowanie jej czasem, jakby miała magiczną moc. Coraz częściej ulegamy pokusie, by ją tylko odmawiać i może podejmować wyzwania mające na celu nawet i te dobre intencje, tak jak nowenna pompejańska, ale jednocześnie gubimy i tracimy to, co staje się jej istotą.
Różaniec potrzebuje i zaprasza nas do tego, żeby się zatrzymać, żeby zwolnić i pozwolić się poprowadzić Duchowi Bożemu, tak jak to zrobiła w swoim życiu Maryja. Nie da się zrozumieć różańca ciągle gdzieś pędząc i chcąc nieustannie tylko coś załatwiać. Sensem zrozumienia tej modlitwy jest słowo, którego tak często używał papież Jan Paweł II w liście apostolskim Rosarium Virginis Mariae, ogłaszając jednocześnie rok Różańca Świętego i dodając kolejną część różańca. Tym słowem jest kontemplacja. Siła tej modlitwy nie tkwi w ilości, w tym jak dużo jej odmówimy, ale jak mocno ona nas wciągnie, jak rozpali nasze serca. Jeśli zatracimy się w różańcu charakter kontemplacyjny, to będziemy ciągle do niej podchodzić albo z przymusu, albo na sposób magiczny. Poszczególne tajemnice zapraszają nas do tego, by razem z Maryją przeżywać historię zbawienia i w tej historii zobaczyć wielkie dzieło Boga. Kontemplując tajemnicę z życia Maryi i Jezusa, jesteśmy zaproszeni, by nie tylko podziwiać to, co kiedyś wydarzyło się, ale by przyjąć tę sytuację w swoim życiu. Powtarzanie słowa za słowami i wpatrywanie się z Maryją w serce Boga sprawia, że jesteśmy obdarowani, tak jak ona. Na miesiąc październik proponuję takie wyzwanie. Miej przy sobie zawsze różaniec, czy to w kieszeni, w plecaku, w torebce, tak żeby ci towarzyszył przez cały dzień. Wtedy łatwiej będzie ci go odmówić, dziesiątek czy całą część. Pomódl się, jak jesteś sam, w chwilach ciszy, spaceru czy odpoczynku. Zaproponuj w rodzinie i wybierz się na nabożeństwo do kościoła. A dla mających zdolności manualne proponuję wykonanie dziesiątki czy nawet całego różańca dowolną metodą, jednak jakby to powiedział klasyk, proszę, tylko nie z jarzębiny. Niech temu wyzwaniu towarzyszy modlitwa w intencji osoby lub osób, którym podarujemy różaniec. W opisie pod filmem znajdziecie maila, na którego możecie przysyłać zdjęcia swoich prac. Ja sam również wykonam kilka różańców, które na koniec października powędrują do najmłodszych uczestników wyzwania. Bardzo dziękuję za Twoje wsparcie, za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Jeśli tego nie robisz, zachęcam Cię do tego, bo to pozwala zwiększać zasięgi tego kanału. Ale przede wszystkim dziękuję za Twój czas i modlitwę. Jeśli chcesz wesprzeć finansowo moją działalność i rozwój tego kanału, w opisie pod odcinkiem znajdziesz link do Patronite. Bez względu na to, w jaki sposób mnie wspierasz, dziękuję Ci za to tu i teraz.